Ukraina. Podsumowanie po 6 dniach. Choć ten kanał nie jest typu takiego komentującego, to jednak zapraszam. Po pierwsze, ta wojna miała, tak jak wszyscy powtarzają, trwać 1-2 dni. Ale nie chodziło tutaj o zajęcie całej Ukrainy, tylko oczywiście szybki atak na Kijów, obsadzenie tam byłej opozycji, tej oczywiście prorosyjskiej, która obecnie najprawdopodobniej gdzieś czeka sobie blisko granicy na rozkaz, na objęcie nowych stanowisk i wtedy atakujący mieli zamiar ogłosić nowy rząd i no już myśleli, że problem będzie rozwiązany. Na szczęście tak się nie stało. Z kilku powodów i dzisiaj właśnie będziemy omawiać te wszystkie powody i te 6 dni walk. Tutaj warto wspomnieć, że Putin zrobił kilka rzeczy. Pokazał, że Ukraina to prawdziwy kraj, prawdziwe państwo. Ukraińcy to prawdziwy naród. Zjednoczył Zachód i pokazał, że wcale nie jest aż taki silny. Chociaż tutaj nie wpadajmy w taką bardzo dużą pułapkę, w którą niektórzy wpadają. On też nie jest wcale jakimś bardzo słabym przeciwnikiem. Oraz to, że rozmowy z nim zawsze powinny być prowadzone ze strony siły. To jest typ człowieka, Wschód ma to do siebie, że po prostu tylko silny z silnym się dogada. Nie może czuć słabości. Ale wróćmy do tego, że szczęśliwie nic nie wyszło z tych szybkich planów zajęcia Kijowa, Ukrainy. I to można powiedzieć dzięki dwóm rzeczom. Odwadze Ukraińców oraz nieporadności Rosjan. I tu trzeba wiedzieć o dwóch kolejnych rzeczach. Po pierwsze, to nie jest tak, jak się nam w większości wydaje, że walki to przeważnie piechota z przenośnymi, naramiennymi wyrzutniami przeciwpancernymi, przeciwlotniczymi. Oczywiście, to jest bardzo ważny element walki, ale ten sprzęt obsługują po pierwsze zawodowcy, nie ktoś taki pierwszy z ulicy, ale co ważniejsze, to to, czego prawie nie widzimy, czyli ciężkie walki pojazdów zmechanizowanych. Czołgi, BWP, artyleria, to wszystko prowadzi bardzo ciężkie walki od początku konfliktu. Oczywiście te wszystkie javeliny, pioruny, cały sprzęt, który tam jest, jest bardzo ważnym elementem. Ale właśnie tu należy podkreślić, to jest element całości sił walczących z najeźdźcą. I oczywiście ten element jest bardzo, bardzo skutecznie stosowany. Ale tutaj też chodzi o to, że te walki są naprawdę ciężkie właśnie z wykorzystaniem tego ciężkiego sprzętu. Po prostu my nie widzimy tego na tych filmikach, nie widzimy tego ciężkiego sprzętu po stronie ukraińskiej, ponieważ bardzo fajnie to zrobili Ukraińcy, nie pokazują swojego uzbrojenia, ciężkiego uzbrojenia na filmikach, na tych wszystkich materiałach, które możemy w tak dużej ilości oglądać. I bardzo dobrze. Nie zdradzamy, co mamy swojego, pokazujemy tylko zniszczone wrogie pojazdy. Tutaj kolejne brawa dla Ukraińców. Tu warto zaznaczyć, że Dostawy uzbrojenia, które w ciągu dwóch, trzech ostatnich dni bardzo mocno się zintensyfikowały, to to, co teraz pomaga Ukraińcom. Ale na początku bronili się bronią dostarczoną przez trzy państwa. Wielką Brytanię, Stany Zjednoczone i Polskę. Nasz udział jest ogromny. Wszyscy się chwalą, ile nie przekazali stronie ukraińskiej, tylko że my poza tymi wyrzutniami przekazujemy też całą masę innego uzbrojenia. Kamizelek, ale też amunicji, gigantyczne ilości amunicji, ponieważ dużo naszego sprzętu jest wywodząca się z ZSRR, to trzeba powiedzieć. I po prostu gdyby nie te wagony, bo to już naprawdę trzeba <laughs> powiedzieć, że jadą prawdziwe wagony, tej amunicji dostarczanej stronie ukraińskiej, to jest potężny zastrzyk sprzętu, amunicji, bez którego niestety Ukraina nie mogłaby walczyć. Ale głośno tego nie mówimy i bardzo dobrze. No ja powiedziałem, ale mi wolno. I tu jest druga rzecz. Jeśli spojrzymy na te walki, na to, jak przebiegają, to możemy zaobserwować coś bardzo, bardzo ważnego. Walki na południu i na wschodzie, czyli Krym oraz te pseudorepubliki, tam można zauważyć, że te walki są prowadzone w sposób zaplanowany. Tam wojska rosyjskie przeprowadzają ataki zaplanowane, nie gubią się, tam nie ma tak dużych strat. Walki są bardzo ciężkie, ale nie ma takich niedociągnięć, tak to ujmijmy, oby było ich jak najwięcej oczywiście, jak na północy, na północnym teatrze działań. I to można powiedzieć wszystko w ten sposób. Tam Krym, Donbas i te wszystkie inne dziwne republiczki, które nie są republikami, tam to wszystko było zaplanowane od kilku lat. Przygotowane, ludzie byli wyszkoleni, wiedzieli, gdzie atakować, w jaki sposób. Natomiast atak na Krym, jak to powiedział jeden z komentujących tą całą sprawę specjalistów, to zostało dorysowane, jak on to powiedział, kredką na mapie. Macie tu uderzyć i już. Oczywiście wiemy, kto to dorysował, kto bardzo nie lubi prezydenta Ukrainy. I właśnie ten atak na Kijów, na 3-milionowe miasto. Kto normalnie atakuje 3-milionowe miasto i próbuje je zdobyć? No oczywiście ktoś, kto uważa, że mu się uda, a jeśli mu się nie będzie udawać, to po prostu jest równa z ziemią. Ale to jest inna sprawa. Po prostu te siły, które najprawdopodobniej miały iść od Krymu, od wschodu i przeciąć Ukrainę naprawdę na pół, odzyskać te tereny, gdzie jest dużo kopalń, minerałów, gazu i fabryk, one musiały zostać przerzucone też na kierunek północny. I to osłabiło ten dół. Dlatego tutaj widać jakby dwie operacje. Jedną przeprowadzoną przez profesjonalistów na dole, ale osłabioną, oraz u góry przeprowadzoną przez kogoś, kto nie ma celów wojskowych, tylko ma cele polityczne i osobiste. I tutaj należy te 6 dni podsumować, chociaż to jeszcze nie koniec, nie poczekajcie. Ukraińcy zaskoczyli uporem, odwagą oraz umiejętnościami. To, jak się bronią, naprawdę robi wrażenie. Najprawdopodobniej Polska zaatakowana takimi siłami po 2 dniach byliby przeciwnicy na linii Wisły. Niestety nie jesteśmy tak dobrze przygotowani jak strona ukraińska. Tutaj jednak pojawia się inny element, kolejny bardzo ważny element, Białoruś. Gdyby nie to, że duża część uderzenia nie została właśnie wyprowadzona z Białorusi, sytuacja Ukrainy byłaby lepsza. Jednak to uderzenie w stronę Kijowa, to, że trzeba odciągać siły od tych głównych kierunków natarć, to wszystko spowodowało, że jednak Ukraina jest w o wiele gorszej sytuacji niż gdyby była, gdyby od strony Białorusi Rosjanie nie zaatakowali. Do tego duża część wojska ukraińskiego musi jednak pilnować tej białoruskiej pozostałej granicy, ponieważ obawiają się, że zostaną odcięci po prostu od Polski. I tu warto zaznaczyć, że armia białoruska nie podlega pod rozkazy tego ich prezydencika, którego nazwiska nie będę tutaj wymieniał, tylko ta armia białoruska podlega pod rozkazy Moskwy. I to nie jest tak, że najpierw leci SMS do Baćki, żeby jego armia coś zrobiła. Tutaj w ogóle tego elementu prezydenta Białorusi nie ma. Tutaj po prostu wszystkie rozkazy i decyzje idą bezpośrednio z Moskwy. To śmiało można powiedzieć, że to już nie jest armia białoruska. Dlaczego jeszcze nie użyto armii białoruskiej? Jeszcze o tym prezydencie Białorusi. On, żeby użyć swoją armię, na przykład do defilady, musi prosić o pomoc. No to już coś znaczy. Musimy pamiętać, że najprawdopodobniej ta armia nie została wprowadzona albo dlatego, że jednak jest jakaś obawa o bunt w tych zwykłych oddziałach, ponieważ te oddziały specjalne, one by się nie powstrzymały, albo też oczekiwanie na odpowiedni moment. Też żeby nie było, że bez Białorusi byśmy sobie nie dali radę, a i tak sobie nie dajecie rady. Tutaj jeszcze trzeba powiedzieć ważną rzecz. Niestety, ale walec, rosyjski walec się rozpędza. Są ściągane nowe siły, nowe zapasy, tereny zdobyte są czyszczone. To już nie jest tak, że jedzie kolumna i z tyłu Ukraińcy mogą zaatakować. To już są patrole, to już jest obsadzanie najważniejszych stanowisk. Wsie na przykład, czy miasteczka wzdłuż linii natarcia, wzdłuż dróg są po prostu oczyszczane. Jeśli tam ktokolwiek jest, zostanie zauważony na termowizji, strzelanie. Niestety te siły mogą być w najbliższym czasie już wystarczające, żeby stłumić Ukraińców. Putin nie przejmuje się sankcjami, jego one nie dotkną. On poświęci żołnierzy, to nie jego dzieci, nie jego bracia. On jest w stanie poświęcić 10, 20, 50 tysięcy żołnierzy, a wiemy, jak traktuje Ukraińców i ich stratami się nie przejmuje, tylko najprawdopodobniej się z nich bardzo mocno cieszy. On jest w stanie rzucić tam wszystko. Tylko tu pojawia się pytanie, co kiedy wygra? Kiedy zajmie zniszczony, zrujnowany kraj, Obsadzi tam swój rząd, którego Ukraińcy na pewno nie uznają. On po prostu liczy, że taki niby Ukraina, która z tą prawdziwą, wolną, niepodległą Ukrainą nie ma nic wspólnego, że ona zostanie po prostu przez nas odbudowana, a on sobie będzie stamtąd ciągnął to, co chciał. Ale myślę, że Ukraińcy nigdy w ten rząd nie uwierzą, nigdy nie uwierzą, że ta misja pokojowa Rosjan i na pewno obsadzenie tej Ukrainy siłami rosyjskimi, że to będzie coś prawdziwego. To tak jakby Polska, która została zajęta w II wojnę światową, wtedy nikt nie myślał, że najeźdźca jest naszym, nie wiem, przyjacielem, że nawet gdyby został utworzony rząd, kto by w niego uwierzył? Nikt. I tu kolejne podsumowanie, dużo tych podsumowań. To wszystko, ten atak wynika po prostu z błędnego założenia, że Ukraina, Ukraińcy są gorsi. Pewien pan na H w czasie II wojny światowej też uważał, że Polacy są gorsi. Później skończył w bunkrze i tam skończył. Po prostu nie doceniono, myślano, że tak jak wszyscy mówią, że wszyscy będą ich witać z kwiatami, ale nie. Ukraińcy to dumny naród, szanują Rosjan, ale zwykłych Rosjan. Może bratni naród i Rosjan, nasz na pewno, ale to nie jest naród, który się podda. Tak jak my. Nie poddalibyśmy się i oni też nie mają takiego zamiaru. Więc czy jest w ogóle szansa, żeby Ukraina się wybroniła? Tu można powiedzieć tak. Najprawdopodobniej, jeśli, tak jak mówię, przegra, zostanie nowy rząd, zostanie podzielona, ale to nie zakończy walk. Jest też szansa, że jednak Putin będzie musiał negocjować. Może w tym szaleństwie jednak znajdzie się troszkę tego starego KGB-ka, który jednak myśli racjonalnie, co nie powiedzieć o KGB, to jednak potrafiło troszkę przemyśleć sprawę i po prostu w końcu, kiedy zacznie brakować amunicji, ponieważ chociaż te rosyjskie zasoby nie są nieskończone, są duże, to jednak to może się w końcu zacząć kończyć. I amunicja, i rakiety, i żołnierze. I to wszystko może powoli zacząć się wykrwawiać. Może Putin zostanie w końcu zmuszony do tego, żeby po prostu przerwać inwazję. Albo po prostu ktoś znajdzie się wśród jego otoczenia, co jak wiemy w Rosji, w ZSRR było często przeprowadzane, że jeśli ten przywódca jednak szkodzi, jednak jego działania nie są racjonalne, no to taki problem rozwiązywano w bardzo prosty sposób. Dwoma kulami. Ta druga dla pewności. Ale niestety i w wariancie optymistycznym, nawet wtedy te walki będą trwały dosyć długo. Będzie walka, będą wojny i niestety będą duże straty. Widać, że Rosjanie już zaczynają stosować taktyki im dobrze znane, czyli zastraszanie ludzi i próba wpłynięcia na Ukraińców, że po prostu wystrzelamy was wszystkich, Albo się poddacie. Tylko że to jest taki obosieczny miecz. Kiedy już ci wszyscy ludzie wiedzą, że zginęli, że ich ktoś z rodziny zginął, kolega, wtedy już ta perspektywa śmierci nie jest taka straszna, ponieważ wiesz, że zginiesz. No a lepiej zginąć z bronią w ręku albo wysadzając jakiegoś Rosjanina dodatkowo, bo lepiej tak kogoś ze sobą zabrać. I po prostu to może spowodować, że Rosjanie stworzyli sobie gigantycznego, olbrzymiego wroga, który się im nigdy nie podda, który będzie cały czas walczył, który spowoduje, że ta Rosja powoli się wykrwawi. Ale miejmy nadzieję, że jednak tam coś się zapali w głowie. Przypomni sobie, że ma dzieci ten Putin i że nie chciałby, żeby te dzieci zginęły. Właśnie, gdzie są dzieci Putina? Najpewniej w schronie. Na dzisiaj dziękuję. Jeśli wam się spodobało, no to wiecie co robić. Może komuś coś się spodobało. A jeśli się spodobało, no to dajcie łapkę w górę. Jeśli nie, to oczywiście łapkę w dół. Skomentujcie, jeśli chcecie więcej takich materiałów, ponieważ tematyka mi bardzo bliska. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.